Hej, witam wszystkich, ja jestem Bongo i witam was w już piątym odcinku Call of Duty, jakiej Call of Duty? Mass Effect 2. Tak, jak mówiłem w poprzednim odcinku, pozwiedzamy statek, poznamy załogę, a później wybierzemy się na Omegę. Pierwsze co zrobię, to porozmawiam z podoficer Chambers.
Jestem podoficer Kelly Chambers. Mam być tu pańską asystentką.
Chambers. <clears throat>
Zajmę się pańskimi wiadomościami i pomogę nadzorować załogę. To wielki zaszczyt służyć pod pana dowództwem, komandorze.
No bardzo nam miło z tego powodu.
Cieszę się, że jest pani w moim zespole, panno Chambers.
Proszę mi mówić Kelly.
Pewnie.
Dobrze, Kelly.
Coś jeszcze?
Porozmawiamy sobie.
Masz chwilę, żeby porozmawiać?
Dla pana zawsze mam czas.
Za co jesteś odpowiedzialna?
Będę pana informować o wiadomościach i spotkaniach. Jeśli któryś z członków załogi będzie miał ważną sprawę, powiem panu o tym.
Czy WI nie nadaje się lepiej do takiego zadania?
Owszem, ale bycie pańskim podoficerem to tylko moja oficjalna rola. Nieoficjalnie mam obserwować załogę. Wszyscy wiemy, jak ryzykowna jest nasza misja. Wielu z nas może z niej nie wrócić. To wielka presja. Mam dyplom z psychologii. Potrafię wyczuć, kiedy ktoś ulega nadmiernemu obciążeniu.
Tak, jesteś psychologiem?
Czuwasz nad zdrowiem psychicznym załogi?
Zgadza się. Przyglądam się im uważnie. To tylko dodatkowe zajęcie. Poza tym najlepiej wykonuje się je nieoficjalnie.
Cieszę się, że jest z nami ktoś o twoich zdolnościach, Kelly.
Dziękuję, Shepard. Co jeszcze chce pan wiedzieć?
Proszę, nie ma za co. Co sądzisz o Cerberusie?
Ta organizacja ma złą reputację. Nie przeszkadza ci praca dla niej?
Bynajmniej. Nasze metody bywają okrutne, ale Cerberus ma szlachetne pobudki. Dbamy o dobro ludzi. Rozwijamy ludzką technikę. Ratujemy ludziom życie. To dobre cele.
To brzmi, jakby Cerberus chciał zdominować obce rasy i wynieść ludzkość na szczyt.
Cerberus czuwa nad dobrem ludzkości, ale to nie znaczy, że nienawidzimy obcych. Moja siostra otworzyła schronisko dla psów, ale kochała też koty. Kocham ludzkość. Kocham też Asari, Quarian, Turian, Salarian i Hanarów.
Dobra.
To nie koliduje z ideałami Cerberusa.
Jesteś bardzo troskliwa.
To bardzo pozytywne nastawienie.
Co mogę powiedzieć? Lubię ludzi. Chce pan porozmawiać o czymś jeszcze?
Owszem.
Co czujesz po przejściu na Normandię?
Człowiek iluzja wybrał właśnie mnie, żebym pomogła w walce z największym zagrożeniem znanym ludzkości. Co czuję? Zaszczyt, euforię i strach.
Euforia. Strach.
Ale przede wszystkim nabrałam otuchy.
I dobrze, bój się.
Pod pańskim dowództwem musi nam się udać.
Nie martw się, pokonamy zbieraczy.
Bezgranicznie panu ufam. Od pierwszego naszego spotkania wiedziałam, że nawet jak się potknę, pan mnie złapie.
Może nie poprzestanę na złapaniu cię, Kelly.
Kusząca myśl.
<laughs>
Chce pan porozmawiać o czymś jeszcze?
To dałem? Chyba tak.
Pójdę już.
Dobrze, może porozmawiamy później. Joker chce porozmawiać z panem na mostku.
Tutaj mamy... Tak, zaraz. Tutaj mamy terminal osobisty. Go również mamy w swojej kajucie. Chyba. Tak, mamy go w kajucie, to wam go nie będę tutaj pokazywał. Przejdziemy się do Jokera. Coś tutaj, o. Zbadanie. Dużo rzeczy tutaj można badać, taki interfejs, coś takiego. Za to się coś tam dostaje chyba. Tutaj w poprzedniej Normandii było wyjście, teraz już go nie ma. Zmieniane troszkę to zostało. O, tutaj. Dobra. Eddie, dobra. Z Jokerem gadamy.
Mamy spadek ciśnienia w zbior... Uwierzysz w to, Shepard? To moja maleńka, lepsza niż nówka. Pasuje mi jak ulał. Skórzane fotele. Wojsko ustala standardy techniczne, ale przy pierwszych fregatach nie obchodziło ich, czy fotele przepuszczają powietrze. Wygląda jak w sektorze cywilnym.
Nie chodziło o stworzenie idealnej kopii, panie Moro. Wprowadzono rozmaite ulepszenia.
I to jest minus. Wolałem, kiedy Normandia była piękna i cicha. Teraz ma to coś, o czym nie chcę mówić. To jak nowo statku.
Nie jest tak samo, Joker. Tu nie ma nic, co byłoby częścią prawdziwej Normandii.
I jesteśmy my. Muszę brać, co mi dają. Ostatnie 2 lata były do bani. Zobaczysz, nawet jeśli szpieguje nas SI, nie zainwestowaliby tyle, żeby zrobić nas w wała. Będzie lepiej niż dawniej.
Ty.
Oby. Wtedy zginąłem.
Potrafisz człowieka skłamać.
<laughs> Dobra, <laughs> wtedy zginąłem. Ja chciałem tak. Znaczy nie, nie chciałbym tak powiedzieć, ale jak już to możliwość taką mieć. Jezu, tu szkoda, że tu biegać się nie da. Laboratorium.
Do obsługi laboratorium technicznego potrzeba naukowca.
No właśnie, więc nie wejdziemy. Tutaj zbrojownia. Tutaj fajnie, na każdym napisie. Tutaj nie wiem, czy widzicie. Na górze. Właśnie widzicie. Znaczy pewnie widzicie, to ja tak ślepy. Dobra, za dużo gadam. Tutaj mamy Ediego. On w każdym pomieszczeniu jest. Szafkę zbrojownię, tak? Wybierz. I tu mogę sobie powybierać karabin snajperski ten, pistolet maszynowy, ciężki pistolet, granatnik. Mam dwie opcje. Projektor błyskawic. Nie lubię tego, to mnie wkurza. Damy wstecz, wstecz. No i mogę też dobrać broń do Jacoba i Mirandy. Oni mają, no nie, ten strzelbę, ta pistolet maszynowy. Tutaj właśnie ten granatnik leży.
Tutaj jest pokój odpraw i łączności. Tutaj później będziemy rozmawiać w tym pokoju z człowiekiem iluzją. Dobra, wychodzimy. Tutaj jest to laboratorium, do którego nie można wejść. To tutaj jest, tu nic więcej nie ma. Tutaj jest rdzeń, który napędza Normandię. Później tam zejdziemy. A tutaj nasze bronie. Tylko tak dla picu zrobione. Dobra, z Jacobem sobie porozmawiamy.
Komandorze, nie było czasu się zadomowić i ocenić sytuacji. Chciałbym tylko powiedzieć, że współpraca z panem to świetna okazja do dokonania czegoś ważnego. Służba na Normandii to zaszczyt, komandorze.
Może zmienisz zdanie, jeśli skończymy tak jak pierwsza Normandia.
Może. O ile ty i człowiek iluzja nie będziecie rzucali słów na wiatr, postaram się, żeby nam się udało. Taki też był warunek mojej dotychczasowej służby. Nie podobają mi się niektóre z dawnych działań Cerberusa.
Czym Cerberus tak cię zdenerwował?
Nie jednym. Nie bez powodu nazwano ich terrorystami. Trudno byłoby znaleźć kogoś o burzliwszej przeszłości. Ale jeśli zagrożenie ze strony zbieraczy jest prawdziwe, a my stawimy mu czoła, Cerberus zostanie zapamiętany inaczej. Albo wszyscy zostaniemy skazani i straceni. Nie można liczyć, że każdy będzie rozmyślał nad tym tyle co ja.
<clears throat> No, cieszymy się, że jest z nami.
Nie mogę się doczekać naszej współpracy.
Wzajemnie. Daj znać, jeśli będę potrzebny.
Tak, dobra. Akurat go <clears throat> najrzadziej biorę na misję. Wolę innych.
Na pańskim prywatnym terminalu jest nowa wiadomość.
Tak, tak, wiem. Dobra. Winda. I pojedziemy do kajuty kapitańskiej. Jak już mówiłem, będę omijał loadingi, więc dojadę i... No i wiecie. Loadingi w tej grze zostały zrobione dosyć wkurzająco. No, szybko się ładuje, ale jakoś tak. Tu mamy znowu Ediego. Edium. Tutaj mamy rybki. Znaczy, teraz nie mamy. Kupując no, na różnych tych planetach ryby będą tam później skolekcjonowane, że tak pancerz, no to już widzieliście. Są dwa typy. Ten to był z darmowego DLC, ale mi się on nie podoba, ni cholera.
Jeszcze tu. O, stój. Tu Cerberus na górze, nie. To jest mój pancerz. Sobie go zrobiłem, mi się on strasznie podoba. Strój swobodny. Da się coś? To jest ohydne. To ohydne. A, dobra, i będzie to. Tu mamy... O, wybierz muzyczkę. Dobra, niech będzie. I tutaj mamy, o, terminal osobisty, to o czym mówiłem. Stosunek oddziału. Teraz będzie się ładować. I nie mam zielonego pojęcia dlaczego. Czyli tutaj kogo możemy wybrać. Tutaj mamy sloty na te osoby, które mamy w karcie i można je zrekrutować. Tylko nie wiem, czy teraz wymieni. Akta weteran, Zit Masai. Go zwerbujemy na Omedze. Tutaj, o, nawet kliknąć można. Tutaj będzie doktor Mordin Solus, go również na Omedze zwerbujemy. Tutaj Archanioł, go również na Omedze. Doktor Okir, no już go nie na Omedze, tylko gdzie indziej. I tu jest Jack. To nie na Omedze, tylko gdzie indziej. To podejrzewam, że osobny odcinek z tego będzie nawet. No i tutaj mamy Mirandę, tak. Status normalny, przeciążenie cenie, ciśnięcie, pistolet automatyczny, ciężkie pistolety. Tu broń, zdolności. Tak samo Jacob. <clears throat> Informacje, tak, strzelby on ma. Tutaj na razie za dużo nie można nawet o nich powiedzieć. Dobra, wyjdziemy. To będzie się powiększać, a jak tam mieliśmy status normalny, już tam nie będę wracał, to jak wykonamy misję lojalnościową, to się zmieni ten status na lojalny. I to tyle. Tu mamy Mordina Solusa, jakby ktoś się pytał, a tu mamy Archanioła. Ulepszenia. Informacje o ulepszeniach. Na razie nie możemy nic, znaczy nic nie ulepszyliśmy, to jeszcze jest puste. Nieprzeczytane wiadomości. I tu mamy od Andersona. Ja sobie dam przeczytane. Dobra. Archiwalne to, co przeczytaliśmy. Zaawansowane szkolenie bojowe. To są filmiki 3. Ja już je oglądałem. Nie chce mi się tego z wami robić. O, tutaj mamy tą ramkę taką. Nie wiem, czy widzicie. To tam jest Liara. Czyli dziewczyna, z którą w pierwszej części... Kosmitka, z którą w pierwszej części <clears throat> romansowałem. Taki fajny motyw. I tutaj mamy wszystkie Odznaczenia. Tutaj rozwiń całkowicie broń. Oto jednego mi brakuje, dobra, nieważne. Tu. Traf 20 celów kombinacją różnych mocy biotycznych. No już tego nie zrobię, bo nie jestem biotykiem teraz jak gram. Zastrzel 20 wrogów obalonych przez twoje ciosy. To w sumie będzie można zrobić. Zachować całą drużynę przy życiu podczas misji samobójczej. No i nie udało mi się. Tak, ukończyłem dwa razy i zaimportowałem. Czyli to już powinienem podwójne dostać. Ukończ grę na poziomie trudności szaleństw, nie zmieniając tego ustawienia. Będzie bardzo ciężko, ale na pewno to zrobię, bo będę chciał wszystkie te dostać. Coś tu jeszcze jest? No, chyba to tylko trzech nie rozwinąłem, to... A nie. Pięciu, dobra. <laughs> Zapomniałem o tych. Też tak dużo nie jest. Szybko poszło. Dobra. Teraz przejdziemy sobie do kwater załogi. Tu pogadamy z Mirandą, Lawson, no i jeszcze z kimś. No i jeszcze z kimś jeszcze, tak. <laughs> Moje słownictwo. Dobra, mamy trzecie piętro, że tak się wyrażę. Tutaj mamy to i to ja.
Shepard, męska ubikacja znajduje się na bakburcie.
Kibelki. Tak, ale wiem, gdzie jest backboard. Tutaj załoga.
Urocze. Ile ma lat?
W przyszłym miesiącu skończy roczek.
O, opuścisz jej pierwsze urodziny.
Moja rodzina mieszka w Nowym Kantonie.
A to ta kolonia na pograniczu. Może jej grozić atak zbieraczy, prawda?
Właśnie. Najważniejsze, żeby mała w ogóle miała te urodziny. Dlatego tu jestem.
Nie można z nimi rozmawiać, ale to nic nie szkodzi. Tutaj mamy męski kibelek. To i to je. Prysznic. Nie można z tego korzystać. Tu też nie, dobra. Nie wiem, po co w ogóle to zrobili, ale jak już jest, to dobrze. Przejdźmy się tu. Tu jest biuro Mirandy. Przejdźmy tu. Tu coś jest? Już nie pamiętam. No fajnie ma to zrobione. Dobra, dawaj Miranda, rozmawiamy.
Komandorze, w czym mogę pomóc?
Masz chwilę, Mirando?
Na pewno masz mnóstwo pytań. Cerberus nie jest tak zły, jak sądzi większość ludzi. Jeśli mogę cię choć trochę uspokoić, chętnie to zrobię. To co chcesz wiedzieć?
Wiem, co tu robimy, ale jakie długoterminowe plany ma Cerberus?
Rozwój ludzkiej rasy. Ni mniej, ni więcej. Salarianie mają swoje oddziały do zadań specjalnych. Asari mają swoich legendarnych komandosów odpowiadających za zwiad i tajne operacje. Cerberus jest ludzkim odpowiednikiem tych organizacji.
Te organizacje są nadzorowane przez rząd. A kto pilnuje Cerberusa?
Nikt. Jesteśmy prywatnie finansowaną organizacją, a nasi sponsorzy ufają, że człowiek iluzja podejmie właściwe decyzje. Ale on jasno określa cele. Chronić ludzkość i przyczynić się do jego rozwoju.
To grupa wojskowa czy polityczna? Czy to i to?
Cerberus ma wiele wydziałów. Polityczny, wojskowy, naukowy. Ale wszystkim przyświeca ten sam cel. Staramy się, by nasza struktura i szeregi przypominały przymierze. Wielu naszych rekrutów tak zaczynało. Ale nie wszystkie operacje grupy Cerberus korzystają z tych samych protokołów. Nie chcemy ugrzęznąć w formalnościach.
Jakimi środkami dysponuje Cerberus?
Jesteśmy dobrze finansowani, aczkolwiek jak dobrze, to wie chyba tylko człowiek iluzja. Ale nasze środki nie są niewyczerpane. Wskrzeszenie cię i odbudowanie Normandii było znaczną inwestycją i znacznym ryzykiem. Wszyscy mamy nadzieję, że potrafisz czynić niemożliwe, Shepard. Oczywiście zero presji.
Co możesz mi powiedzieć o człowieku iluzji?
Niewiele poza tym, co i tak już wiesz. Nawet ja nie mam dostępu do większości danych. Poza tym widziałeś więcej niż większość ludzi. Rzadko kiedy osobiście angażuję się w misję, ale ty jesteś wyjątkowy. Nieważne, co o nim mówią, zapewniam cię, że kieruje się dobrem ludzkości, wliczając w to ciebie i mnie.
Jak możesz być tego pewna, skoro tak mało o nim wiesz?
Nie zaszłabym tak daleko, gdybym nie potrafiła odczytywać ludzkich motywów i ambicji. Nawet podczas krótkich spotkań. Nie jest święty i pierwszy to przyzna, ale przynajmniej jest oddany sprawie. Ludzkość nie mogła znaleźć lepszego obrońcy.
Dobra, wszystko się spytaliśmy teraz.
Opowiedz mi o sobie, Mirando.
No, w sumie to uczciwe. Ostatnie 2 lata spędziłam na dowiadywaniu się wszystkiego na twój temat. Musisz wiedzieć, że zostałam znacznie zmodyfikowana genetycznie. To nie była moja decyzja, ale starałam się to wykorzystywać na swoją korzyść. To jeden z powodów, dla których człowiek iluzja wybrał właśnie mnie. Jestem dobra we wszystkim, czego się dotknę.
Widzę, że nie brakuje ci pewności siebie.
Tylko stwierdzam fakty. Moja zręczność, siła, nawet wygląd zostały zaprojektowane tak, by dać mi przewagę. Nie ma sensu się tego wypierać. To właśnie dlatego powierzają mi najbardziej niebezpieczne, ryzykowne i wymagające technicznie misje, jakich podejmuje się Cerberus. I dlatego przydzielono mnie do ciebie. Moim zadaniem jest dopilnowanie, żeby ci się udało, Shepard.
No to z wyglądem ci nieźle poprawili. Chciałem wiedzieć, jak wcześniej wyglądałaś.
Może lepiej, może gorzej. Nie wiem. Modyfikacje genetyczne. Tak, spytam się.
O jakim stopniu modyfikacji genetycznych mówimy?
Bardzo znacznym. Fizycznie zostałam ulepszona praktycznie pod każdym względem. Szybko się regeneruję i prawdopodobnie będę żyła o połowę dłużej niż przeciętny człowiek. Ponadto mam bardzo zaawansowane zdolności biotyczne, jak na człowieka. Dodaj do tego najlepszą edukację i szkolenie, jakie można kupić, a zobaczysz, że efekt robi wrażenie.
A więc jesteś idealna.
Wygląda na to, że zaprojektowano cię jako ideał.
Może, ale nie jestem idealna. Nadal jestem człowiekiem, Shepard, więc też popełniam błędy. A kiedy się mylę, konsekwencje potrafią być poważne. Kiedy masz takie zdolności, ludzie oczekują Bóg wie czego.
Dobra.
Dziękuję za te informacje, Mirando. Pogadamy później.
Oczywiście, komandorze, co tylko zechcesz.
Dobra. Tu mamy...
Znowu specjalność szefa kuchni?
Z kim ja chciałem pogadać? Dobra, z tym Bosmanem pogadamy.
Wybacz, księżniczko, już podaję filet mignon z kawiorem. Tylko rozłożę serwetki.
Poczucie humoru.
Komandor Shepard, bohater Cytadeli, tego dnia przyniosłeś chlubę ludzkości. Melduje się Bosman Rupert Gardner. Czym mogę służyć?
Potrzebujesz czegoś?
Masz wszystko, czego potrzebujesz?
Jakoś sobie radzę, ale próbowałeś kiedyś przygotować posiłek z wojskowego prowiantu? Jestem niezły, ale nie czynię cudu. Walka ze zbieraczami będzie wyczerpująca. Załodze należy się kilka porządnych posiłków przed wyruszeniem w bój.
<clears throat> Dobra. Czy mogę... Teraz mamy decyzję moralną. Czy mu pomożemy, czy olejemy to, żeby żarli byle gówno, czy coś lepszego kupimy? A dobra. Pomożemy.
Czego potrzebujesz?
Gdybym miał składniki dobrej jakości, a niech to! Masz gorsze problemy niż zakupy spożywcze na Cytadeli. Zapomnij, że o tym wspomniałem.
<laughs> Daj mi listę oczywiście.
Jeśli będę w tamtej okolicy, rozejrzę się za czymś.
Dziękuję. Większość z tej listy to pewnie nic szczególnego dla tych maminsynków z Cytadeli.
Tak, tak.
Chcesz porozmawiać o czymś jeszcze?
Zbadaj obowiązki. Czym się tu zajmujesz?
Czym się zajmujesz na Normandii?
Niemal wszystkim. Większość uważa mnie za kucharza, ale jestem też technikiem i konserwatorem sprzętu. Ogrzewanie, wentylacja, kanalizacja, elektryka.
<clears throat>
Dbam o to, żeby wszystko działało bez zarzutu.
A więc osoba czyszcząca toalety przyrządza też posiłki?
Myję ręce.
Tak, tak.
Zazwyczaj.
A, jest.
To nie luksusowy liniowiec. Na okręcie Cerberusa nie można się opieprzać. Ja robię to, czego nie zrobi nikt inny. <laughs> Nie ma chętnego na kiblowego.
A, tu się zgodzę. Opinia o Cerberusie?
Jak ci się podoba praca dla Cerberusa?
Jestem bardzo dumny. Cerberus jest skuteczny. <clears throat> Przymierze i Rada wetknęły sobie głowy głęboko w tyłek i gówno widzą. Potrzeba ludzkiej pomysłowości, żeby pokonać tych parszywych zbieraczy.
A, jest. Mówię, że ma poczucie humoru.
Tylko Cerberus o tym wie.
Dobra, wstąpienie do Cerberusa.
Jak trafiłeś do Cerberusa?
Wyobraź sobie, że byłem kiedyś głową rodziny. Pracowałem przy wydobyciu piezo na pograniczu. Było mi dobrze, ale najazdy batarian potrafią zmienić człowiekowi pogląd na życie. Chciałem czegoś dokonać. Nie jestem żołnierzem, ale mam fach w ręku. A Cerberus szuka utalentowanych ludzi. Pomagam, jak tylko mogę. Kiedy trzeba przepchnąć rurę, udrożnić kanał wentylacyjny, czy wszystkich nakarmić.
Dobra.
Nie będę ci zabierać czasu.
To ja wracam do pracy.
Tam nie pójdziemy, bo jeszcze nie można. Nawet nie pamiętam, co tam jest. Centrala. Centralna artyleryjna. Dobra, jakoś przeczytałem. I tu się zdziwimy. Doktor Chakwas.
Komandor Shepard, widziałam, jak Normandia rozpada się z tobą na pokładzie.
Cieszę.
Cieszę się, że żyjesz.
Ja też się cieszę, że ciebie widzę. <clears throat>
Jestem w szoku. Służysz teraz na okręcie Cerberusa?
Nawet mnie to dziwi, ale tu jestem. Urazy, których doznałeś, zmieniłyby większość ludzi, ale nie ciebie. Witam ponownie, Shepard.
Dobra, najpierw ją zbadamy. Odejście z przymierza. <clears throat>
Byłaś w przymierzu tyle lat. Czemu teraz odeszłaś?
Po zniszczeniu Normandii pozostała część załogi dostała inne przydziały. Ja stacjonowałam w Centrum Medycznym Marynarki na Marsie. Bardzo przyzwoite stanowisko, ale nie na okręcie.
Nie odpowiada ci wojskowe życie w kolonii?
Większość życia spędziłam na okrętach, nie wiedząc, co przyniesie następna misja. Przywykłam do szumu silników, trzeszczenia kadłuba, lekkich zawrotów głowy, kiedy włączają się amortyzatory pędu. Życie na planecie jest zbyt statyczne i nudne.
Nie pasujesz do Cerberusa.
Nie pracuję dla Cerberusa. Pracuję dla ciebie. Biorę udział w misji, która może mieć kluczowe znaczenie dla przetrwania ludzkości. Wierzę, że będziesz postępować etycznie, współpracując z Cerberusem. Mam do ciebie zaufanie.
Jest niemałe ryzyko, że z tej misji nie będzie powrotu.
Jesteś na to przygotowana?
Byłam przy odzyskaniu Shanxi w Skylliańskim Blicu. Razem przeżyliśmy bitwę o Cytadelę i zniszczenie Normandii. Żyłam pełnią życia i niczego nie żałuję. Chcę zadbać, by załoga miała taką samą możliwość.
Potrzebujesz czegoś?
Masz wszystko, czego potrzebujesz?
Na to wygląda. Stacja medyczna wygląda bardzo podobnie do tej na pierwszej Normandii.
Nie powiedziałbym.
Brakuje tylko moich prywatnych zapasów. Miałam nawet butelkę lodowej brandy Seris na specjalne okazje.
Będę się rozglądać za nową butelką.
Nie trzeba. Jest droga i mamy na głowie większe problemy.
<clears throat> Dobra.
Do widzenia, pani doktor.
Komandorze?
Jeżeli ktoś grał w pierwszą część, rdzenie... Tak, jeżeli ktoś grał w pierwszą część, to wie, kto to doktor Chakwas. Ona nie brała jakiegoś znacznego udziału w tej grze, no ale coś tam dużo dialogów z nią było i tak dalej. Teraz pokład czwarty, maszynownia. Tu nikogo nie ma, ale zbierzemy stąd misję poboczną. Poboczną. Dobra.